Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara. Uthar, coś ty dzisiaj znowu wymyślił.
Nie ja wymyśliłem. Cilinka.
Nie?
Cilinka. Zrobiłem nam jetpacki, dzięki którym możemy sobie polatać.
Uthar, ja z drabiny zlatuję, co ja szybowiec jestem?
Zobacz sobie, mamy dwa rodzaje jetpacków. Jetpack aldezytowy, który działa na lawę,
Proszę.
i jetpack miedziany, działający na wodę. Obydwa działają tak samo, latają tak samo.
Mordę jeża. Człowieku, na lawę. Wiesz, że lawa mnie nie kocha, ja lawy też nie kocham, tak? A teraz ja mam latać na lawie.
No to będziesz ją wysysać.
Aha.
Słuchaj, Cilinka. Przeglądając mapę, wiesz, na takiej krainie jak za górami, za lasami,
No. O, w mordę.
zobaczyłem, że mamy coś takiego jak twierdza twoich ulubionych sąsiadów.
A na sąsiadów idę, bardzo chętnie.
Także może do nich wpadniemy z wizytą, skoro oni nas tak często odwiedzają. Co o tym sądzisz?
No wzięłam, to jest chyba to ustrojstwo, co zaraz pokażę, mam w rączce, tak? To jest koperowy.
Tak. Tak, koperowy, tak.
A to ustrojstwo to jest andezytowy.
Tak, on jest na lawę. No to Cilinka i co? Lecimy!
Dobra. Który kierunek?
Leć za mną. Kontrol, szybciej lecisz.
Właśnie.
Hej, mamy obozowisko sąsiadów.
O.
Chodzimy, zakładamy. Cilinka, musisz oczywiście...
Cilinka oczywiście musiała zrobić bezpośrednie wejście, tak?
Tak, tak, tak.
Naucz się lądować, bo się zabijesz.
Jeszcze jeden tam jest.
Szukam go.
Łuk mi poszedł.
No to nic, Cilinka, to jak to się mówi?
Utar, patrz, co mamy.
Momencik, sianko zbieram.
Chodź do skrzynek, zostaw sianko.
No ładnie, ładnie.
No.
Rozwalamy.
Dobrze.
Cilinka, myślę, że tu zrobimy mały postój. Ale ląduj powoli, co?
Dobrze.
Creeper!
Klepki. Zostawiamy mu jedzonko?
Zbieramy wszystko. Mamy jakieś mapki.
No to dobrze, to chyba, nie?
Aha. Chodź i lecimy dalej.
Czekaj, bo się zgubiłam.
O, koza.
No.
Tak, jest twierdza.
Gdzie chcesz lądować? Na dachu, na ziemi?
Wiesz co, my se wylądujemy we wieży.
Jestem. Jetpacka chyba muszę zdjąć, co?
Tak, przekładamy jetpacka, zakładamy ten i kartoflane działko do boju.
To zakładamy ten.
No, zbiornik.
Zbiornik?
No chyba wzięłaś zbiornik na kartoflane działko, nie?
No to tak. Och, ale mnie straszysz. No chciałam sobie postawić. Dobra. Łóżeczka stoją. Teraz plecaki ze zbroją niepotrzebną, nie?
Zapisałem się.
Na wszelki wypadek.
No z zapasami.
No. I to mamy miecz.
Chowam se jetpacka.
Idzie. Jetpack idzie. Drugi jetpack też idzie. Zbiornik. Plecak a tego plecaka muszę mieć go ze sobą.
Ja awaryjną zbrojkę ładuję i broń.
Ponieważ awaryjna zbrojka. Hop, hop, hop.
Cilinka, czy też żeś się przygotowała na wyprawę?
Tak. A co?
Gotowa? To czekaj, ja idę pierwszy.
No, na to
Cilinka, trzymasz się tak blisko mnie, że możesz wleźć mi w każdej chwili pod celownik. Upewnij się, że za tobą nic nie ma. No wiedziałem.
Co?
Cilinka, posuń się trochę w bok.
O, w mordę.
Teraz zauważyłaś.
Nie o to chodzi. Wiesz, gdzie ja jestem?
A. No nie zapisałaś się, jak zwykle.
No i co, Cilinka, teraz?
Nic.
No nic. Cilinka!
Na dół. Masz coś jeść? I niesie mnie jak kota za frak.
<laughs>
Patrz, wioska! No czuję się, jakbyś mnie niósł jak kota za byty.
O. Chodź. Zapisz tu się na łóżku.
Zapisałam się.
Oczywiście na tym, nie dla gości, nie? Tu są łóżka dla gości.
Aha, no to się zapisuję na tym dla gości. Jestem.
Momencik. Cilinka.
Co?
Proszę, papu.
Ojej. Dziękuję. Resztę zwrócić?
Dobra, chodź, trzymaj się na razie, bo będziesz, możliwe, że będziesz głodna, no.
No.
Chodź, chodź bliżej.
Jestem. To będzie fajnie na filmiku wyglądać. Matko Boska, drzewo. Nie zgub mnie w tych liściach. Rzucił mną o ścianę. No coś takiego, no. <laughs> Dziękuję.
Proszę się zapisać.
Jesteś tu, dobra.
Przypomniało mi się, że muszę zostawić tu trochę żywności.
No właśnie, biorę te jajka, tu zostawiam.
Aha. To Cilinka, to jest twój nagrobek.
Dobra.
Schowaj się. Chowaj się mi tu do góry, do góry, szybko, szybko, szybko. Idę sprawdzić te pomieszczenie.
Dobra. Uthar, czy ty masz moje dodatkowe zbiorniki na działko?
Nie, ty musisz mieć jeszcze jeden plecaczek.
Dobra, mam. Okej. Gotowa.
Co no, tu wchodzimy do góry. Mówię do góry, kurka wodna Cilinka! Pomocy! Dobra, udało się. Tu do góry szybciutko.
Odzyskać serduszka.
Do góry!
O.
Balkonik. Zamknij! Cilinka, kartoflane działko! Mówię kartoflane działko, Cilinka kurka napierdziela z łuku. Żeby było szybciej.
No zabił mnie.
Cilinka, czy ty masz kurka wodna pecha dzisiaj?
Nie, po prostu mnie zabił. Wyszedł na mnie i mnie zabił. Gwiżdże te kartoflane działko, za przeproszeniem. O, powiem szczerze, zaczyna mnie te działko wkurzać. O.
Ono jest dobre na odległość, z bliskiej odległości potrzebne jest ci...
Ale on wyszedł na mnie, zrobił.
Dobrze, ale mówię, gwiździsz ci kartoflane działko, a ja ci powiem prosto, kartoflane działko jest dobre... Łocieniu. Jest? Cof się, Cilinka!
Muszę iść po swój nagrobek, nie?
No to chodź. Nie było tędy, to było tędy. Ale nie pchaj się przede mnie. To jest Cilinki nagrobek. Brązowy plecaczek.
Nie mam już miejsca, gdzie dać.
No to się rozpakuj.
Nie wiem, jak się mam rozpakować.
Kurka wodna!
Tam jest mój nagrobek, wiesz? Chyba wlazłam zaś nie tu. No i co? I zabił mnie.
Czekaj, bo tam jest ten skubaniec gdzieś.
No.
No, bierz swój nagrobek.
To nie jest ten.
Jak nie?
Bo jeszcze jeden mam. No muszę się przygotować. Ty zaś idziesz dalej, ja się muszę przygotować.
Nie idę dalej. Przyszedł.
Dostałeś.
Kurka, mocno bije skubaniec.
Mocny. Dlatego ja się chcę jeszcze tutaj schować trochę. O, tu jest fajny kąt.
To się chowej.
No. Dostałeś go?
Tak.
Chyba tarcza mi poszła. I musiałabym se niwelować w tej chwili moje te.
Nie w tej chwili. Nie w tej chwili.
Dobra.
Musimy zająć ten pokój.
Dobra.
Cilinka, nie idź tak do przodu.
Dobra.
Ja idę z kartoflanym działkiem na początek.
Dobra. W bezpiecznym miejscu, tak?
Mhm.
Jedno.
Daj mi drugie.
Proszę.
Zapisany.
Ja też.
Chodźcie przespać. Nie ma. To nic, dziękujemy za oglądanie, mówił Uthar Drace. Jak z mamą widzicie, tutaj siedzimy zamknięci.
Teraz.
Zdobywamy twierdzę pillagerów, naszych sąsiadów, paskudnych sąsiadów. I im rozrabiamy.
Tak, cześć wam.
Tak jak oni nam rozrabiali.
No to teraz granaty pójdą w ruch. Chociaż nie, nie.
Cilinka, granaty. Masz granaty i nie używasz granatów.
Bo nie chcę cię uszkodzić. Potem będzie co, spaliłam śpiworek i spaliłam Utara.
Aha, aha. Dobra.
No, aha.
To nic, do widzenia.
Do widzenia.
Cześć wam.
Cześć wam.
Mówił Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze. Jestem Cilinka, mama Utara. Podróż była świetna, Utar. Trzymałeś mnie za kark jak kota.